Są mecze, o których szybko się zapomina, czekając na następne, ale są mecze, które przechodzą do historii futsalu, a z pewnością do sportowej historii miasta, w którym się odbywają. Takim meczem bez wątpienia był sobotni pojedynek Gatty Active Zduńska Wola podejmującej Wisłę Kraków. Nadkomplet publiczności, wspaniała atmosfera piłkarskiego święta, niezwykła dramaturgia, wysoki poziom widowiska udokumentowany aż jedenastoma bramkami. Jednym słowem, znakomita promocja futsalu, ale przede wszystkim uczta dla kibiców piłki nożnej. Ale zacznijmy od początku. Faworytami tej konfrontacji byli oczywiście wicemistrzowie Polski. W pierwszej połowie to oni zdecydowanie przeważali, stwarzając znacznie więcej groźnych podbramkowych sytuacji. W trzeciej minucie Wisła za sprawą Rafała Franca mogła objąć prowadzenie, ale Bielichowskiego wyręczył Krzysztof Adamski. Chwilę później chytry strzał Błażeja Korczyńskiego, ale golkiper Gatty wyczuł jego intencje. Gospodarze nie zamierzali się tylko bronić, Adamskiemu zabrakło dosłownie kilku centymetrów. Marcinowi Szewczykowi już trochę więcej. Znowu Wisła i rajd Douglasa Ferreiry zakończony groźnym uderzeniem. No i szósta minuta spotkania, zaskakujący strzał Romana Wakuli i Biała Gwiazda obejmuje prowadzenie jeden zero. Gatta chciała szybko odrobić straty, ale po strzale Olejniczaka gości znów ratuje słupek. Tu w doskonałej sytuacji Michał Marciniak, ale na drodze stanął Nawrat. Znowu Marciniak. Ale Wiślacy odpowiedzieli ze zdwojoną siłą. Zbigniew Mirga. Niemal w identycznej sytuacji znowu Mirga. Teraz bardzo groźnie André. Podobnych sytuacji było jeszcze kilka pod rząd. Wreszcie w dwunastej minucie Sebastian Bielichowski kapituluje po raz drugi. Wisła prowadziła już dwa zero, ale nie zwalniała tempa. Agatta szukała szansy na zniwelowanie strat. Tu dobrą okazję miał Dawid Oleszczyk. Lecz kolejne celne trafienie znów należało do Wiślaków. W siedemnastej minucie po raz drugi w tym meczu Sebastiana Bielichowskiego pokonał Roman Wakula i było trzy zero. Jeśli ktoś przypuszczał, że trzeci gol podetnie skrzydła zduńskowolanom, grubo się pomylił, bo w ciągu następnej minuty Gatta strzeliła dwie kontaktowe bramki. Najpierw trafił Mariusz Milewski. Kilkanaście sekund później Michał Marciniak i zrobiło się tylko dwa do trzech.
Gatta bardzo chciała wyrównać. Znowu Marciniak. Michał Szymczak. Rajd Sylwestra Wójcika. Odpowiedź Wisły. Douglas Ferreira. Drugą połowę lepiej rozpoczęli Wiślacy. W dwudziestej pierwszej minucie zaskakujący, niesygnalizowany strzał Krzysztofa Kusi i cztery do dwóch dla krakowian. Wisła napierała. Przed utratą piątego gola ratuje Gattę Szymczak. Uderzenie Mirgi, ale bez trudu Bielichowski. Pod bramką gości też było gorąco. Atakuje Olejniczak. Wreszcie dwudziesta siódma minuta spotkania. Olejniczak podaje na wolne pole do Wójcika, a ten zachowuje zimną krew. I już tylko trzy do czterech. A kibice domagali się od Gatty kolejnych bramek. Strzał Marciniaka. A to Dawid Oleszczyk. Tu Milewski i poprawka Marciniaka. Znowu Milewski z Marciniakiem. To już goście, Roman Wakula. Adrian Pater. Dwie minuty do końca. Gatta wprowadza lotnego bramkarza i gra w przewadze. To się opłaca. Marciniak dostaje znakomite podanie od Szymczaka i jest cztery cztery. Ostatnia minuta. Wszystko wskazuje na to, że drużyny podzielą się punktami. Kibice nie przypuszczają nawet, jak wielkie emocje jeszcze przed nimi. Że wpadną jeszcze aż trzy bramki, bo to jest właśnie piękno futsalu. Najpierw Błażej Korczyński strzela dla Wisły piątą bramkę. dziesięć sekund do końca, faul w polu karnym gości. Kibice wstają z miejsc. Marcin Olejniczak strzela. I jest pięć pięć. osiem sekund do końca. Nikt nie wierzy, że to spotkanie może zakończyć się inaczej niż remisem. A jednak. I tak w tych nieprawdopodobnych okolicznościach, po bardzo ciekawym i emocjonującym spotkaniu, Wisła Krakbet Kraków pokonała Gattę Active Zduńska Wola sześć do pięciu. W tabeli krakowianie po tym meczu umocnili się na pozycji lidera, a Gatta jest piąta z siedmioma punktami straty. Teraz podopiecznych Wojciecha Sopura czeka wyjazd do Chojnic i mecz z Czerwonymi Diabłami.